Cześć, jestem VapoManiak i w dzisiejszym filmie opowiem Wam o tegorocznej promocji w naszym siostrzanym sklepie VapeFully. Potraktujcie więc ten film jako swoisty przewodnik zakupowy, w którym podpowiadam, na co zwrócić uwagę w tym roku. Tegoroczna promocja Black Week w VapeFully będzie naprawdę wyjątkowa, ale zanim przejdziemy do konkretów, chciałbym opowiedzieć Wam o konkursie, który VapeFully organizuje razem z DynaVap i razem z DaVinci. Link do tego konkursu, żeby się zarejestrować, macie w opisie tego filmu i gorąco Was zachęcam do tego, żebyście koniecznie się tam zarejestrowali, bo warto, bo po pierwsze możecie po prostu, to nie jest trudny konkurs, nie? Wystarczy, że się zarejestrujecie, udostępnicie go swoim znajomym i już macie szansę dostać za to punkty. Ten, kto będzie miał najwięcej punktów, wygrywa DaVinci IQC, ten, kto będzie na drugim miejscu, wygrywa VapCapa M 2021, bardzo fajny waporyzatorek swoją drogą, podobnie zresztą jak IQC. A każdy, kto się zarejestruje, dostaje dodatkowe 2% rabatu do tego, co jest przygotowane w promocji, dodatkowego rabatu. Czyli innymi słowy, te wszystkie ceny, o których będę mówił za chwilę, ceny promocyjne, będziecie mogli jeszcze pogłębić przy pomocy tego kodu, który dostaniecie po zarejestrowaniu się w konkursie. Więc naprawdę warto i gorąco Was zachęcam do tego, żebyście w tym konkursie wzięli udział. Dobra, to jak jest z tą promocją Black Week w tym roku w VapeFully? Więc tradycyjnie będzie ona obejmowała wszystkie produkty w sklepie. Wszystkie produkty będą przecenione o 15%. Nieważne, czy będą to waporyzatory, susz, oleje, cokolwiek. Chyba że będą to produkty objęte indywidualnymi promocjami. Takich produktów jest cała lista. No i najczęściej te promocje wtedy są większe, prawda, niż te 15%. Niektóre waporyzatory możecie dostać nawet 50% taniej, niektóre akcesoria jeszcze taniej, więc naprawdę jest sporo tego. No więc tak jak mówiłem na wstępie, potraktujcie to jako taki przewodnik zakupowy. Moje rekomendacje, na co warto zwrócić uwagę, jeśli Wam się przydadzą, to się bardzo ucieszę. Dobra, gotowi. To co? Lecimy. Ok, więc zacznijmy od segmentu budżetowego. Jeśli chodzi o segment budżetowy, no to jest MK, ta sama, która jest, ten sam model, który jest do wygrania w konkursie. One, nie wiem, czy wiecie, w ogóle wszystkie waporyzatory DynaVap w ostatnim czasie bardzo, bardzo zdrożały. To nie jest kwestia inflacji u nas, to jest kwestia polityki cenowej producenta, który te ceny trochę, że tak powiem, wszystkim sklepom narzucił. Więc wszystkie DynaVapy poszły mocno do góry. MK do tej pory była takim najbardziej budżetowym modelem, teraz jest taką średnią półką, jeśli chodzi o DynaVap, a tą najbardziej budżetową wersją jest The B, zwany też VapCapem B. No i one oba są w naprawdę, naprawdę szalonych cenach teraz. VapCap B jest za 159 zł, więc to jest naprawdę najtańsza opcja, żeby wejść teraz w ogóle do świata waporyzacji i do świata DynaVapu.
MK jest za 309 zł, jeśli chcecie ją dostać od razu, czyli to jest 80 zł taniej niż normalnie, a więc naprawdę sporo taniej. Natomiast jeśli wybierzecie ją w opcji z dostawą za 3 tygodnie, czy jakąś w każdym razie opóźnioną dostawą, to możecie ją mieć jeszcze taniej za 269 zł bodajże, więc naprawdę, naprawdę warto. No bo w takiej cenie już tego waporyzatora nie dostaniecie po prostu. On kiedyś był w takiej cenie dostępny normalnie, natomiast teraz kosztuje już prawie 400 zł w takiej sprzedaży regularnej. No więc MK możecie dorwać taniej, do czego Was zachęcam. The B, jeśli chcecie wydać jeszcze mniej, jest naprawdę, naprawdę bardzo korzystnej cenie. No i wasz ulubieniec, <laughs> najpopularniejszy chyba teraz elektroniczny model budżetowy, czyli X-Max V3 Pro. On jest dostępny za 299 zł, czyli też no, naprawdę w takiej cenie go na co dzień nie dostaniecie. To jeśli chodzi o takie moje rekomendacje budżetowe, czyli V3 Pro, MK 21 i The Bee. MK swoją drogą jest w zestawie ze Slim Stashem jeszcze gratis, więc o tym zapomniałem powiedzieć. To jeśli chodzi o półkę budżetową. A jeśli chodzi o taki segment premium, no to jest naprawdę ciekawie. Bo tak, Storz & Bickel to jest kolejna marka, która ostatnio mocno poszła w górę, jeśli chodzi o ceny i to również jest kwestia polityki producenta. No więc one teraz podrożały jakiś czas temu, już nie wiem, we wrześniu, coś takiego. No, a teraz możecie je dostać w czasie promki wszystkie modele, w sensie i Mighty'ego Plus, i zwykłego Mighty'ego, i Crafty Plus, sporo, sporo taniej, to jest chyba około 20-25% taniej. Możecie sobie zobaczyć to wszystko na stronie promocji. No i oczywiście na sklepie, prawda? No bo na stronie promocji macie wyróżnione produkty, a na sklepie macie już wszystko przecenione, więc możecie sobie to po prostu przeglądać. W każdym razie całe Storz & Bickel i te przenośne, i Volcano są dość mocno przecenione. Kolejna sprawa to jest gorąca nowość, czyli Tiny Mite 2, waporyzator, którego używam od jakiegoś czasu i powiem wam, że no naprawdę jest to next level. On po prostu jest inny od wszystkich przenośnych modeli, których używałem do tej pory, jeśli chodzi o moc, szybkość ekstrakcji. No recenzja wkrótce. W każdym razie on jest drogi, bo on jest produkowany ręcznie w Finlandii, więc nie jest jakoś mega, mega dużo taniej, ale możecie go 100 zł taniej w trakcie Black Week dostać, więc jeśli sobie na niego ostrzycie zęby, no to to jest na pewno dobra okazja, bo raczej taniej, taniej nie będzie. Kolejna sprawa to jest kolejna nowość, AirVape Legacy Pro. Jakiś czas temu recenzowałem dla Was podstawowy model Legacy. To jest model znacznie udoskonalony. Bardzo mogę Wam powiedzieć, już uchylić rąbka tajemnicy, że bardzo, bardzo fajnie działa. Jego recenzja też wkrótce, no ale jeszcze jestem w fazie testowania go na wszystkie strony, bo testuję go dopiero od względnie niedawna. To jest waporyzator również, który ma funkcję on demand, tak samo jak Tiny Mite. Tutaj dominuje konwekcja, tutaj macie czystą konwekcję.
Też jest zasilany wymienną baterią, więc bardzo fajna sprawa. No i jego możecie dostać sporo taniej, bo zamiast za 1200 zł, za 999 jest dostępny. No i zapomniałem jeszcze wspomnieć, że do Tiny Mite'a macie Swiss Grinder Future w gratisie, a do AirVape'a Legacy Pro z kolei Swiss Grinder Fire. Oba młyneczki bardzo fajne, o obu też nagrałem kiedyś film, więc znajdziecie go również na moim kanale, jeśli bylibyście zainteresowani. Swoją drogą młynki Swiss Grinder też są w dość szalonych promocjach, bo są te, których wymieniłem, bodajże po 69 zł teraz, a przecenione grubo ponad 100, a Swiss Grinder Fresh, ten z plastiku konopnego, z kolei jest teraz za 14,99, czyli też naprawdę, naprawdę super cenie, ale to taka mała dygresja. Wracając do segmentu premium, kolejna sprawa, sam Wong i Titanium jest teraz dostępny w bardzo, bardzo przyjemnej cenie, bo to niestety również jest produkt, który sporo podrożał, teraz jest dostępny w takiej cenie, jak dawniej bywał dostępny. Więc pomijając to, że on jest w fajnej promce, to w fajnej promce jest też Chill Pipe, to jest to nietłukące się bongo zachowujące temperaturę, o którym nagrywałem też film jakiś czas temu. To jakby nie było tego mało, że oba są dostępne w różnych fajnych promkach, to w jeszcze większej promce są dostępne, jeśli kupicie je w zestawie. No więc Wong poza promocją kosztuje teraz chyba 899 zł, Chill Pipe poza promocją 599 zł, czyli razem prawie 1500 zł, sporo. Natomiast podczas Black Week możecie je kupić też w zestawie za 999 zł, więc jest to naprawdę, naprawdę fajna opcja. Poprzeglądajcie sobie tam warianty w Wongu i w Chill Pipe, bo tam znajdziecie tą ofertę. No i za 999 zł, no to jest naprawdę, naprawdę spoko cena, jak za to, jak bardzo fajne to są dwa produkty. A tym bardziej jest to fajny zestaw, że one działają naprawdę idealnie w połączeniu. To jest na marginesie mówiąc jedno z moich ulubionych połączeń, jeśli chodzi o produkty. Dobra, to jeśli chodzi o półkę premium, to sobie przegadaliśmy. Natomiast oprócz tego są też różne fajne, ciekawe akcesoria. Postanowiłem pokazać Wam tylko wybrane oczywiście. To jest FMJ. Mój nie jest już taki ładny, bo już jest mocno zużyty, więc trochę, trochę się odbarwił. Natomiast to jest nakładka na waporyzatory Dynavap, na Captive Cap konkretnie, która sprawia, że zupełnie te waporyzatory zyskują nowe, nowe oblicze, ponieważ tutaj ma miejsce bardzo silna retencja ciepła, no i też to ogrzewanie, ponieważ to jest wykonane z miedzi, jest bardzo, bardzo równomierne. No i nie musicie też waporyzatora obracać w trakcie ogrzewania. To jest taka ciekawostka, czyli nakładacie sobie tego FMJ na swojego kapa, no i ogrzewacie go tylko w jednym miejscu, czekacie, aż kliknie, no i praktycznie w większości przypadków wystarczy jedno podgrzanie, żeby całą komorę wyekstrahować naraz. Więc jest to bardzo, bardzo wygodna sprawa. No i co? I bardzo też fajnie działa w połączeniu z filtracją wodną, takie mam obserwacje. No jest to ogólnie jeden z hitów teraz sprzedaży. Więc jeśli polujecie na FMJ, no to teraz zamiast za 65 zł możecie go dostać za 49.
Więc moim zdaniem warto. A kolejna sprawa, na którą chciałem zwrócić Waszą uwagę, to jest ustnik J-Hook, tak zwany. Sorry, mój jest <laughs> trochę brudny, ale przynajmniej widzicie, że naprawdę go używam. No, one są dostępne teraz w jakiś naprawdę, nie wiem dokładnie, ale za jakieś 20 coś złotych, więc warto, żebyście sobie to sprawdzili. No bo jest to bardzo fajne akcesorium do wszystkich waporyzatorów ze szlifem 14 mm. No i taka kolejna rzecz to są saszetki Integra. One teraz są dostępne praktycznie w cenach hurtowych, więc możecie je, w sensie detalicznie są dostępne w cenach hurtowych praktycznie rzecz biorąc, więc to Black Week to jest taka dobra okazja, żeby zrobić sobie ich zapas na kolejnych parę miesięcy do kolejnej dużej, dużej promocji. Więc to Wam polecam. Okej, więc to było na temat akcesoriów, a teraz powiem Wam jeszcze może co jeśli chodzi o rzeczy do samej waporyzacji. No bo tak, bo to też możecie dostać sporo taniej. Po pierwsze Vape Herbs Ayurveda. Nagrywałem dla Was filmik o nich jakiś czas temu, więc też możecie go obadać sobie na moim kanale. One teraz są dostępne po 19,99 za opakowanie, więc jeszcze taniej niż do tej pory. Bardzo fajne ziółka, moim zdaniem fajniej niż do waporyzacji, akurat one się nadają do naparów, ale to jest tylko moje osobiste zdanie. Natomiast wiem, że z takich modeli jak Volcano na przykład, to potrafi działać już bardzo fajnie, a z kolei nie w każdym waporyzatorze przenośnym będzie to działało idealnie, ale o tym się nie będę rozwodził. W każdym razie do naparów, do popijania sobie jest to bardzo fajna sprawa i u mnie są w regularnym użytku, więc Vape Herbsy Wam polecam. A swoją drogą Vape Herbsy takie zwykłe, typu tam mięta, melisa i tak dalej, też są w promocji bardzo fajnej, bo 30% taniej. To są ziółka do aromaterapii. Natomiast słuchajcie, jeśli chodzi o susz konopny, to się dzieje naprawdę ciekawie, bo Medicuana, no to wiecie, że to był i w sumie jest hit sprzedaży i generalnie król <laughs> jakości, jeśli chodzi o susz CBG. Natomiast teraz, oprócz tego, co było do tej pory, czyli legendarny Snow Princess, tak, to jest Snow Princess, pojawiła się cała seria nowych suszy. Zastanawiałem się długo, czy pokazywać wam tutaj kwiatki. Uznałem, że lepiej nie, bo nie chciałbym, żeby ten film dostał 18+. Myślę, że pokażę wam je na Instagramie i może nagram o nich jakiś osobny film. W każdym razie jest naprawdę sporo nowych strainów. Pierwszym z nich jest Miss Mongolia i to jest susz, który ma CBD na poziomie 0,5% i CBG na poziomie 6 do 9%. No i tutaj jest taki aromacik faktycznie mocno, mocno mango, bardzo przyjemny, bardzo przyjemny, jeśli chodzi o profil terpenowy. Jest Sunny Sunrise, to jest taki susz moim zdaniem idealny na początek dnia. On zawiera też między 6 a 9% CBG i 0,5% CBD, czyli również jest to susz z dominacją CBG w profilu kanabinoidowym.
Bardzo fajny na początek dnia, jak taka dobra, mocna, orzeźwiająca kawka. Jest Fluffy Owl, który jest trochę mocniejszy, jeśli chodzi o profil kanabinoidowy, bo ma między 8 a 11% CBG, też 0,5% CBD. Aż mnie kusi, żeby je wam pokazać, no bo naprawdę są przepiękne, ale jest jak jest z YouTube'em. No, w każdym razie pachną naprawdę obłędnie. Co my tu jeszcze mamy? Mamy Snow Princess, też będzie, to jest Snow Princess, tak? Snow Princess już znacie, więc to nie jest nowość. A tu jest, to akurat mam w opakowaniu od Snow Princess, ale tu mam napisane, że to jest co innego. I to jest, słuchajcie, mój faworyt. To jest Citrus Peel. No i to jest susz, uwaga, CBD od Medicuany, nie CBG, który no, pachnie naprawdę taką skórką od cytryny. Jest to niesamowite, jaki ma profil terpenowy. Mimo że to jest susz CBD, to jest bardzo, bardzo orzeźwiający. I no, krótko mówiąc, powiem wam, że się naprawdę fajnie dzieje, jeśli chodzi o Medicuanę. No a do tego te susze są wszystkie dostępne w fajnych cenach, takich, które na co dzień nie będą dostępne. A jeśli kupicie takie małe opakowania jednogramowe, to one są tam chyba po 31 zł. Natomiast wybierając większe, możecie zejść nawet do 25 zł za gram, co przy suszu takim kraftowym tej jakości, no to jest to naprawdę, naprawdę fajna okazja. No, więc Medicuana, nowa Medicuana, nie wiem, czy w momencie, jak oglądacie ten film, ona już jest dostępna na VapeFully, a jeśli nie, to będzie jakoś na dniach, na pewno jeszcze w trakcie promocji Black Week. No, więc możecie na to polować, bo też zdradzam od razu, że nie ma jej zbyt dużo. Dobra, to jest Medicuana. No i jest jeszcze Konopny Buch, który również jest dostępny w bardzo fajnych cenach teraz w trakcie Black Week. Moim osobiście faworytem jest Kosmos, to jest susz CBD, ale też o takim profilu terpenowym, że jest trochę bardziej taki pobudzający, stymulujący. Natomiast super jest też Silver Cloud, to jest susz CBG, no i Green Goblin, jeśli szukacie czegoś nadal super jakości, ale nieco, nieco tańszego. Więc polujcie też na VapeFully na konopnego bucha, no bo również jest w cenach naprawdę okazyjnych. No, słuchajcie, nagadałem się, ale wydaje mi się, że powiedziałem wam, na co w tym roku warto zwrócić uwagę. Oczywiście tego jest dużo więcej. Na stronie promocji Black Week macie promocje takie wybrane dla was przez VapeFully, natomiast to są takie wybrane dla was przeze mnie i chciałem wam po prostu te produkty zarekomendować, no bo są naprawdę fajne. Fajnie każdy jeden produkt, który wam tutaj pokazałem, się sprawdza, no a teraz możecie je dorwać po prostu sporo, sporo taniej.
Dobra, pamiętajcie też, że wybierając zakupy VapeFully wspieracie funkcjonowanie mojego zarówno portalu, jak i kanału. Pamiętajcie też o konkursie, do którego link macie w opisie. Warto wziąć udział, no bo raz, że możecie wygrać IQC, dwa, że możecie wygrać VapCapa, no a trzy, że dostajecie dodatkowe 2% rabatu do swoich zakupów w trakcie Black Week, więc to jest tak naprawdę sposób na pogłębienie tej promocji jeszcze bardziej. Dobra, słuchajcie, dawajcie znać, jeśli macie jakieś pytania do tych produktów albo do jakichkolwiek innych produktów, piszcie w komentarzach, będę szczęśliwy, mogąc na nie odpowiedzieć. I co? Dzięki za uwagę w takim razie, do zobaczenia w następnym filmie. Na razie, cześć.